Porozmawiamy? Dzień dobry Państwu. Kilka dni temu zapowiadałem, że pojadę na Białoruś. Pojechałem na zaproszenie takiej fundacji imienia Emila Czeczko, która co roku przyznaje takie nagrody za pokój i prawa człowieka. Znalazłem się wśród nominatów tej nagrody. Na miejscu okazało się, że zostałem jednym z 20 laureatów. Dlaczego przyznano mi tę nagrodę? Oczywiście zapewne chodziło o moją działalność dziennikarską. Kiedy w 2021 roku bywałem na granicy polsko-białoruskiej i tak prawdę mówiąc w skrócie, to brałem udział w codziennych pogrzebach jakichś ludzi, którzy ginęli w polskich lasach, topili się w polskich rzekach. Otrzymałem taką piękną pamiątkę od fundacji i dyplom. Zapraszam Państwa teraz na taką krótką relację z tego wydarzenia, moje rozmowy z ludźmi, z laureatami, z szefem stowarzyszenia, panem Bieliakowym. I tylko powiem, że to nie będzie jedyny materiał z Białorusi, bo jeszcze na drugi dzień brałem udział w też fajnej konferencji pod tytułem Problemy degradacji kulturalnej Europy.
Примите, пожалуйста, наши призы. Именной приз от фонда. И, конечно же, диплом лауреата премии Эмиля Чечко за мир и права человека. Это заслуженная награда за вашу деятельность. Девушки.
Moja речь должна была быть длиннее, но сказали 3 минуты.
Moja mowa miała być dłuższa, no ale powiedzieli 3 minuty.
Я выбросил половину и разговаривать.
Wrzuciłem połowę i spróbuję coś powiedzieć. Jestem bardzo szczęśliwy, że jestem na Białorusi.
Я знаю, что я рад, что я на Беларуси.
Wiem, że jestem w kraju, w którym co czwarty człowiek, 1 na 4 ludzi stracił życie w czasie II wojny światowej.
Я знаю, что в стране, в которой каждый четвертый человек погиб во время Второй мировой войны. И именно поэтому это страна людей, для которых мир является высшей ценностью.
Dlatego to kraj, w którym pokój jest najwyższą wartością. I dlatego to także idealne miejsce dla organizacji wydarzeń takiego typu,
И именно тоже также идеальное место для организации мероприятий такого типа, таких как вручение премий за деятельность, способствующую миру и правам человека.
takich jak wręczenie nagród za działalność na rzecz pokoju i praw człowieka.
Я очень горжусь тем, что попал в число номинантов на эту награду.
Bardzo się cieszę, że znalazłem się wśród nominatów tej nagrody.
Я журналист.
Jestem dziennikarzem. W czasie kryzysu na naszej wschodniej granicy przebywałem w tych regionach, próbując nagłaśniać i uświadamiać o dramatycznym położeniu uchodźców na naszej granicy.
Во время кризиса на нашей восточной, нашей польской восточной границе я оставался в этих регионах, пытаясь пропагандировать и освещать драматическое положение беженцев на нашей границе. Находясь там несколько дней, я каждый день брал участие в похоронах людей, которые кто либо утонул, либо замерз на смерть, либо тело которого было найдено в лесу при загадочных
Będąc tam przez kilka dni, każdego dnia brałem udział w pogrzebach człowieka, który utonął, albo zamarzł na śmierć, albo którego ciało znaleziono w lesie w zagadkowych okolicznościach.
Я ответственных. Глядя на масштабы страданий этих людей, я как журналист чувствую себя беспомощным.
Patrząc na skalę cierpienia tych ludzi, jako dziennikarz czułem się bezradny.
Я вам скажу так, что Карл Маркс однажды сказал, что философы пока интерпретовали мир, пора им начать его менять.
Powiem tak, że Karol Marx kiedyś powiedział, że filozofowie do tej pory tylko interpretowali świat, ale czas na to, by zacząć go zmieniać.
Точно так же можно сказать, что журналисты лишь представляют и описывают этот мир, но могут ли они его изменять?
Dokładnie tak można powiedzieć, że dziennikarze tylko przedstawiają i opisują świat, ale czy mogą go zmienić?
В каком-то случае да.
W jakimś sensie tak, kiedy piszą i pokazują prawdę o świecie, prawdę, którą inni chcieliby ukryć.
В каком-то смысле да, когда пишут или показывают правду о мире. Правду, которую другие хотели бы скрыть.
Na przykład o tym, co dzieje się teraz na granicy, gdzie ludzi traktuje się jak zwierzęta, naruszając ich ludzką godność, prawa człowieka i międzynarodowe konwencje.
Например, то, что происходит сейчас на границе, где людьми обращаются как с животными, нарушая человеческое достоинство, права человека и международные конвенции. Журналисты, честные журналисты, таким образом повышают осведомленность и знания людей и косвенно меняют мир.
Dziennikarze, uczciwi dziennikarze, w taki sposób zwiększają świadomość i wiedzę ludzi, a pośrednio zmieniają świat.
Это моя работа.
To moja praca. Jeśli zasługuje ona na uznanie, daje mi to wielką satysfakcję i motywację do kontynuowania tej pracy.
Если это заслуживает признания, это доставляет мне огромное удовлетворение и мотивацию продолжать эту работу.
Большое спасибо за ваши слова.